E, Stefan, chyba bardzo przyjemny prezent na urodziny.
<laughs> No, jak najbardziej. Spóźniony, <laughs> ale jak najbardziej satysfakcjonujący. Cieszę się, dobre skoki dzisiaj wszystkie, próbna pierwsza, druga seria, także super, cieszę się.
E, Była poprawa w stosunku do wczoraj?
Ym, to znaczy, no, skoncentrowałem się na, na tych rzeczach właśnie, co tam trzeba było troszeczkę poprawić, ale nie jakoś bardzo, bo jeżeli bym chciał skoczyć super, to by nic z tego nie było, a tak na spokojnie wszystko sobie kontrolowałem, to znaczy nie kontrolowałem, tylko chciałem zrobić tak swobodnie i, i potraktować to jak, jak skoki treningowe i, i to się udało, także kolejne fajne doświadczenie, dobry konkurs w naszym wykonaniu, także dobry dzień.
Jadąc tutaj spodziewałeś się walki o, o dziesiątkę czołową?
No w ogóle nie myślałem o tym, zupełnie, zupełnie nie myślałem o tym, który będę, jakie miejsce zajmę. Chciałem tylko robić to, co, co do tej pory robiłem i to się udało.
E, Z jakim planem do Klingenthal?
Z takim, żeby pracować dalej nad dobrymi skokami, poprawą pewnych rzeczy, elementów, które mi jeszcze trochę przeszkadzają i taki jest plan, nic, nic więcej.
Czyli aktualnie jest pewność i wiemy, co robimy.
Tak, tak. I jest chęć jeszcze takiej delikatnej poprawy pewnych rzeczy, także to jest, to jest dobre i to będę starał się zrobić, skupić na tym i też nie przesadzać w drugą stronę przede wszystkim, żeby, żeby był spokój i radość z tych skoków.
No to bezpiecznej podróży i dalekich lotów jutro.
Dziękuję.